S T S Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Korony Kielce.
Różne rzeczy się dzieją, ale to tego jesteśmy, że sobie z tym radzić. Mówienie o tym, że, że coś nas po raz kolejny zaskoczyło albo z czymś sobie nie, nie, nie radzimy, jest bezsensowne. To przyznalibyśmy się do błędu. A takiego błędu staram się nie popełniać i dbamy o każdego zawodnika, o, o przygotowanie do meczu, o to, co się dzieje w tym mikrocyklu startowym. Nawet dzisiaj zawitamy w kościele tradycyjnie.
Jak zatem sytuacja kadrowa, jeśli już, czy już pan wie, na kogo na pewno nie będzie mógł liczyć, poza tymi piłkarzami, którzy są wyłączeni z powodu kartek?
No to o tym wiemy, że kartki nam troszeczkę pokrzyżowały plany. Czekamy na tych, na tych zawodników z utęsknieniem, ale, ale trzeba sobie radzić i jedynym zawodnikiem, który na dzień dzisiejszy na pewno nie może być brany pod uwagę, to jest Miletic, który jest w trakcie rehabilitacji stawu kolanowego, ale wierzę, że w najbliższych tygodniach wróci.
Czy jest szansa, że Michał Gardawski na ten mecz będzie gotowy?
Dopóki mamy możliwość decydowania o tym i wspólnie razem podejmowania decyzji, tak.
A jedenastka już w głowie jest, czy jeszcze?
Oczywiście, że jest przygotowana, ale to tak jak mówimy, trzeba e, oczekiwać do tej soboty z zimną krwią. E, jeszcze drobne analizy, jakieś korekty e, dzisiaj pod kątem czy to ustaw frontu gry, czy taktyki gry przeciwko drużynie Górnika Zabrze. Tak, tradycyjnie wszystkie zespoły się przygotowują, więc mamy to za sobą. Mikrorozruch na głównej płycie i, i, i w sobotę zapraszamy kibiców, aby razem z nami byli tym dwunastym zawodnikiem jak w meczu z Cracovią i pozwolili nam czuć się swobodnie jak u siebie.
A Bojan Cesarić po tych dwóch tygodniach z drużyną już jest gotowy na to, żeby wyjść w podstawowym składzie, czy jednak, no jednak ten czas jest zbyt krótki, żeby się gdzieś tam do końca wkomponował w, w zespół?
Zawsze im więcej ma się możliwości potrenowania z drużyną, poznania nawyków poszczególnych zawodników, to zawodnik czuje się lepiej. Ale Bojan z każdym dniem myślę, że większą swobodę czuje wśród chłopaków i, i dostał, został dobrze przyjęty. Sprzedał to dwiema bramkami w sparingach. Myślę, że poczuł więcej pewności siebie. Zobaczymy. Ja mam nadzieję, że ten zawodnik się dopiero będzie rozwijał, ale już swoją umiejętność na tej pozycji pokaże w najbliższym meczu, jeżeli dostanie taką szansę.
Jest Jacek Kiełb, trenuje, jeszcze nie ma podpisanej umowy. Czy jest szansa, że to się stanie przed meczem z Górnikiem i ewentualnie w takiej kadrze meczowej mógłby się znaleźć? No bo wiadomo, że nie trenował, no ale każdy jakby walory Jacka zna.
No Jacek Kiełb to jest piłkarz po pierwsze i jego umiejętności już na ostatnim meczu, przepraszam, grze kontrolnej, takiej wewnętrznej w środę pokazał. Zna to miejsce, jest stąd, można powiedzieć, a więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby w najkrótszym możliwym czasie wkomponował się do, do kadry. Ale tak jak mówię, czy się załapie do, do szerokiej kadry, czy zaliczy jakieś minuty w najbliższym meczu, no to już nasza wewnętrzna tajemnica.
Mhm. A jak trener ocenia po tych właśnie Gierce treningu, jego, jego przygotowanie fizyczne, no bo trenował tylko z czwartoligowymi rezerwami, więc nawet nie wiem, czy one są czwartoligowe, no z rezerwami Termaliki, więc, więc pewnie tam zbyt mocnych treningów nie było.
Mhm. Jacek po pierwsze jest zawodowcem, a więc musi być zawsze przygotowany. Jeżeli liczył się z tym, że może być w ekstraklasowym zespole, no to jego obowiązkiem jest przygotować się w taki sposób, chociażby nawet indywidualnie, aby podołał wymaganiom wydolnościowym. Jest w tej chwili po testach, po badaniach, wszystkie informacje do mnie spłyną i będzie konkretna analiza i rozmowa z zawodnikiem. Ale według pierwszej opinii mam informację, że nie jest, nie jest źle, a wręcz bym powiedział, że, że nie jest, nie jest najgorzej, a więc jest nadzieja.
Mhm. Pan go widzi jako skrzydłowego, czy, czy biorąc pod uwagę, że już swoje lata ma i trochę doświadczenia boiskowego, to, to gdzieś tam bardziej w środku pola, może na, na dziesiątce, jak, jak, jak widzi trener obecność Kieba w drużynie?
Umiejętności Jacka, mam nadzieję, pomogą zespołowi w zależności od sytuacji. Jeżeli to będzie dziesiątka, to będzie grał na dziesiątce, jeżeli będzie napastnikiem, to nim będzie, a jeżeli będzie potrzebny na skrzydle, to tam go wykorzystamy. Mam nadzieję, że będzie kolejnym elementem układanki, który pomoże w zbudowaniu silniejszej drużyny, która będzie skuteczniej grała w meczach mistrzowskich.
Ten mecz z Górnikiem arcyważny, nie tylko jeśli chodzi pewnie o ten układ w tabeli, ale też chyba takie mentalne wejście w rundę, żeby po tym okresie przygotowawczym, po tej zimie, no, wejść dobrze. Jak dobrze się wejdzie w pierwszy mecz, to potem zawsze z górki.
No i druga część pytania jest jakby odpowiedzią, a więc, a więc trzymajmy się tej drugiej części pytania. E, chcemy dobrze wejść w sezon, a więc ten mecz po to nam jest potrzebny. Później dwa trudne wyjazdy, wiemy, wiemy gdzie, ale skupmy się dzisiaj na sobocie i, i, i meczu i tak, żeby jak najwięcej kibiców pojawiło się na trybunach, bo z tego co mi wiadomo, kibice Górnika e, gdzieś tam mobilizują się, ale jak znam życie, nasi kibice też staną na wysokości zadania i też liczymy na nich jako dwunastego zawodnika.
Analizuje trener Górnika, no wzmocnił się dwoma ciekawymi zawodnikami, Słowakami, więc też tacy piłkarze, którzy gdzieś pewnej jakości tej drużynie dodadzą.
W zakresie obowiązków to jest analiza gry przeciwnika, bo to jest naturalna kolej rzeczy. Gdybyśmy tego nie robili, to nie jesteśmy profesjonalistami. A więc oczywiście, że tak. E, dokładnie to samo na pewno robi Górnik Zabrze, a więc zobaczymy, kto był efektywniejszy w tej analizie w najbliższą sobotę.
S T S Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Korony Kielce.